Serdecznie witamy wszystkich hodowców i tak jak obiecaliśmy, jesteśmy dzisiaj u kolegi Dominika Palarskiego w Postolinie, a to jest oddział zero czterysta siedemnaście Milicz.
Tak jest.
Tutaj zastaliśmy kolegę teraz czekającego na gołębie. Gołębie były wypuszczone o której godzinie, Dominik?
Godzina szósta dziesięć z Wolinu trzysta pięćdziesiąt kilometrów.
Tak. I tutaj kolegę zastaliśmy rano, kiedy zobaczmy, mamy teraz godzinę już, która jest dziewiąta już?
Jest godzina dziewiąta dziesięć, gołębie lecą trzy godziny.
Dziewiąta dziesięć, trzy godziny, a kolega w tym czasie tutaj zastaliśmy go. Tutaj mamy otwarte to pomieszczenie, które ostatnio na filmie też mieliśmy i zobaczymy, jak tutaj kolega co przygotowuje im tutaj na powrót ich, tak?
No najpierw przygotujemy wodę.
Tak. Zobaczmy, kolega to ściśle tak robi. To jest y, ściśle, precyzyjnie odmierzasz?
A nie, tak na oko, na oko.
Tak mniej więcej. Dobra. I co do wody będziesz dawał?
Będę dawał elektrolit dzisiaj do wody, chociaż jest pochmurno, ale elektrolit yy, i zapobieganie na adenokoli, bo już kilka razy miałem taki przypadek, że jak gołębie wracają z lotu, to dostają adeno po dwóch dniach, jak jest za gorąco.
Aha. Tutaj zobaczmy. Elektrolit podajesz jakiej firmy?
Yy, elektrolit podaję Top Pigeons, Top Pigeons Product.
Aha, Wet Shredder. Tak. Widzimy. Tu zobaczmy, kolega tak ma taki zbiornik na wodę duży. Tutaj z boku jest też miarka. On tak mówi wprawdzie, że on niby nie, nie tego, nie precyzyjnie odmierza, ale zobaczmy, że to jest jednak miarka. Dał dwie, pięć gramów na te.
pięć gram na dwa litry wody.
Tu widzimy. O.
Do tego, do tego dodaję zawsze Paracoli Caps. Jedna kapsułka na cztery litry. Bardzo dobrze zapobiega adenokoli, E. coli, bakteriom, czyści po locie.
Ja tylko tak przerwę się wtrącę, jeszcze zobaczmy, że kolega jest w czapce. Bo kolega tą czapkę tak właśnie nawiążemy do filmu, który tydzień temu mieliśmy. To czapka, która była u Pawła Barnowskiego, to była właśnie czapka do, należąca do Dominika Palarskiego. Ale Dominik tamtej czapki nie odzyskał jeszcze, ale już się w nową zaopatrzył. Także od razu udzielamy odpowiedzi na tamto pytanie.
Tak. Byłem w odwiedzinach u Pawła, zawoziłem młode Pawłowi, od razu brałem od niego kilka młodych do siebie, bo się wymieniamy co roku, no i zapomniałem czapkę, jak wiecie, konkurs był zrobiony, rozstrzygnięty.
Ta czapka została. Tak.
Czapkę odzyskam dopiero po lotach, no to teraz.
Tam jeszcze problem mieliśmy taki, że tutaj kolegom powiem, tam Robert podał przez przypadek błędny numer i osoba, do której należała, to nawet przekierowanie zrobiła, było tyle odpowiedzi na ten konkurs, ale konkurs został rozstrzygnięty. Tam podamy nazwiska tych osób, które gołębia dostały, bo dwóm osobom będą przekazane gołębie. Tam wprawdzie jednej było obiecane, ale się dwóch, że tak powiem, koledzy zdecydowali barnowscy. Także tutaj my wracamy tutaj do Dominika, co on teraz robi dalej. Popatrzmy.
No i teraz jeszcze dodaję produkt Junge Drive Puder
Tak.
na adeno. No i to wszystko będzie wymieszane i podane gołębiom. Jeszcze przy antybiotykach Zawsze podaję im Cat Sprint, bardzo dobry środek.
Ale zawsze, to znaczy dzisiaj też podasz?
Tak, dzisiaj podam też gołębiom bardzo dobry środek i co tak, w tej chwili.
A kiedy? Teraz w tej chwili właśnie? Aha.
I co trzy tygodnie robię tym kurację trzydniową, mieszając razem z S T D. W celu odbudowy nerek i wątroby, bo wiadomo, jak się podaje leki, a teraz bez leków ciężko uzyskać szpicowe konkursy, no to co dwa tygodnie trzeba podać Trichogreen, poniedziałek, wtorek, drugi tydzień D A C, a trzeci tydzień w celu regeneracji nerek i wątroby S D T i Cat Sprint. Ale zawsze do lotu, po locie dodaję im już tego Cat Sprint.
Tutaj zobaczmy, kolega też strzykawkę weźmie, teraz odmierzy to i doda do tego, co tutaj ma wcześniej już przygotowane. To będzie na gołębie czekało właśnie tutaj w gołębniku. Zobaczmy ten środek, który Dominik teraz podaje. On jest taki w kolorze lekko różowym.
O.
O, jak landrynkowy taki. O, i zobaczmy, tak jest tutaj. Na miarce ja może odczytam trzy i pół litra ma. On mówi dwa, ale widzimy, że troszeczkę skłamał. A on już trzy i pół, także ja tutaj postaram się ten zobaczyć, co to jest.
O, i teraz
I masz, i, a gołębi masz, bo przepraszam, bo to jest dawka przygotowana na, do jednego pojemnika, tak? Czy na, czy na dwa to rozlejesz?
tak, to do jednego pojemnika, bo jak przylatują razem, to wszystkie są w jednym gołębniku, także piją z jednego pojemnika, dopiero je rozdzielam wieczorem.
A dzisiaj masz na locie, bo tak jak rozmawialiśmy wcześniej, osiemdziesiąt sześć gołębi?
Dzisiaj mam osiemdziesiąt siedem gołębi, dwa gołębie zostały w domu.
siedem gołębi.
Przez dwa loty zgubiłem trzy gołębie roczne.
Tak, bo tutaj jest u was trzeci lot w oddziale to jest.
Trzeci rok, trzeci lot w oddziale jest.
I jak te dwa pierwsze ci poszły?
No, jestem na pierwszym locie, mi siadły bardzo dobrze gołębie, była super pogoda, miałem drugiego, trzeciego, czwartego, piątego, szóstego, siódmego na oddział. pięćdziesiąt w konkursie, z drugiego lotu też siadły bardzo dobrze, czterdzieści pięć minut, było dziewięćdziesiąt procent gołębi w domu, tylko że padał deszcz i na przylocie dwudziestu kilometrów pierwsze gołębniki dostały trochę lepiej, bo nasze gołębniki musiały trzydzieści kilometrów jeszcze lecieć dalej, ale też bez strat. Lot, na razie dwa loty udane.
Dobrze. A teraz czekamy na te właśnie gołębie, które poszły na lot. A w czasie cały czas obserwujemy tutaj, co Dominik przygotowuje dla tych gołębi.
No i między...
Dobrze. To będziesz mieszał teraz?
Tak, tak, zaraz to wymieszamy.
Jakoś?
I w międzyczasie chciałbym od razu tu po ostat-, po ostatnim filmiku z Krzysztofem miałem bardzo dużo telefonów, pytania.
To wej- ja może wejdę, to może zapalmy światło, tak?
Yy, Chciałbym teraz wytłumaczyć właśnie te dawkowania, bo ludzie mnie zasypują, a
Powiedzmy, chodzi o jaki preparat? Co rozmawialiśmy?
chodzi o preparat, yy, chodzi o preparat Orni dwa.
O Speeda. Orni dwa.
Orni dwa również to jest szczepionka. To jest szczepionka na drogi oddechowe. Ja ją używam przed sezonem wszystkie, ale w sezonie lotowym też koledzy można ją używać. Ja już wytłumaczę jak, żeby jak dzwonicie, to żebym nie, nie musiał wszystkim to samo mówić, to sobie... Ja ją szczepię we wtorek. We wtorek zero dwie kreski na gołębia. Najlepiej koło czternastej.
Przepraszam, to jest we wtorek, wtedy kiedy lot jest w sobotę.
Lot jest w niedzielę.
W niedzielę, aha, no to jest ważne, bo...
W niedzielę, bo mamy teraz trzy pierwsze loty tylko w sobotę, dlatego że w niedzielę wozimy inny oddział, ale już następny lot się będziemy łączyć. I we wtorek. I najlepiej to zaszczepić przed sezonem gołębie wszystkie, a później w sezonie lotowym Najlepiej wybrać sobie lot, jak jest jakiś pięćsetka, sześćsetka, bez wiatru, upalnie. Wtedy ta szczepionka ma najlepsze działanie, bo wtedy widać yy, różnicę między gołębiami, które są szczepione, a które są nieszczepione. Bo jak lot z wiatrem, to nie widać żadnej różnicy. Czy ja zaszczepię, a sąsiad nie zaszczepi, siadają, siadają gołębie tak samo.
I tak jest od rana, odkąd jesteśmy u Dominika, to co chwilę ktoś dzwoni, pytają o godzinę wypuszczenia, co z lotem jest.
Ja tylko wyciszę telefon, bo nam nie dadzą nic nagrać.
No, to jest normalna rzecz. Tak to w sobotę, kiedy się lot odbywa, czy też w niedzielę, koledzy to znają z autopsji wszystko.
No i tą szczepionkę właśnie mówię, najlepiej poszczepić przed pięćsetką, jak jest upał pod wiatr, wtedy ma najlepsze działanie. I szczepimy ją dlatego o czternastej, żeby gołębie nie wymiotowały, bo jakbyśmy po jedzeniu zaszczepili, po karmieniu, to zaraz by gołębie zaczęły wymiotować. No i drugim środkiem, którym... Aha, jeszcze chciałbym przedstawić fajną szczepionkę, też ludzie pytają o tą szczepionkę Paramyxo plus Adeno. To jest szczepionka,
Pokażmy jeszcze raz, jak wygląda to pakowanie, o tak. O.
to jest szczepionka holenderska. To jest szczepionka na gołębie młode. Bardzo dużo ludzi mówi, że nie ma szczepionek na adeno, ale jest to kombinacja, robi to Holender. No po zaszczepieniu, ja zawsze szczepię gołębie dwa razy. Kiedy skończą trzydzieści dni, nigdy nie wcześniej w gniazdach, bo wtedy mają najlepsze uodpornienie. I powtarzam szczepionkę po dwudziestu pięciu dniach drugi raz tym. I bardzo dużo ludzi, już mamy tą szczepionkę dwa lata w ofercie i bardzo dużo ludzi dzwoni, mówili, że już nie mają adeno. Jedni, jedni mówią tak, drudzy mówią tak, no ale osiemdziesiąt procent ludzi jest zadowolonych z tej szczepionki. No i to wszystko.
To by było to. Dobrze. Tam jest jeszcze taka butelka, przepraszam, tam butelka jest z tym preparatem, ale to już ostatnio mieliśmy
Aha, i chciałem dodać jeszcze, że przy drugim chciałem dodać, że przy drugim szczepieniu na paramyxo i adeno zawsze szczepię gołębie na ospę. I na ospę szczepię nie wcieram, tylko szczepię w pachwinę, zero przecinek jeden kreskę w pachwinę między nogą tutaj a klatką.
jedną kreskę, czyli jaką to dawkę to jest?
zero przecinek jeden mililitra.
Mililitra, do, dobrze, dobrze.
zero przecinek jeden mililitra. Aj, następny środek, który, który po filmiku ostatnim bardzo dużo ludzi mi zadaje pytania. Ten środek dajemy we wtorek, to jest Speed Power, w czwartek, przepraszam, w czwartek to jest Speed Power Fit hemoglobina z żelazem, to powoduje duży napływ krwi u gołębi. I podajemy go tak. Jak jest lot z wiatrem, to dziesięć centymetrów dajemy na litr wody. To jest litr, to zawsze dzielimy na dwadzieścia gołębi. I ja to robię tak, na przykład jak mam dwadzieścia gołębi, jak mam czterdzieści gołębi, gołębi w gołębniku, czyli muszę dać dwadzieścia centymetrów. To rano daję dziesięć, żeby wypiły w pół godziny, później daję cały dzień czystą wodę i po południu znowu daję drugie dziesięć centymetrów po karmieniu, żeby wypiły w pół godziny, żeby to nie stało długo. Wtedy to ma najlepsze działanie i wtedy już <laughs> po trzech, czterech lotach dużo hodowców dzwoni, że mają po pięć, sześć pierwszych gołębi na oddział. No, cieszy mnie to bardzo.
Czyli skuteczne jest po prostu.
Cieszy mnie to bardzo. Nie jest to tani środek, bo dość drogi, ale cieszy mnie to bardzo, że mogę komuś pomóc i że są ludzie, wydają pieniądze, ale są zadowoleni z tego. No i co tam jeszcze mogę powiedzieć?
Nie, ostatnio zapomniałem dodać, ludzie pytają o probiotyk. Jest to bardzo dobry probiotyk. Wszystkie probiotyki są dobre, ale dla mnie probiotyki najlepsze to są probiotyki w płynie. Ten probiotyk jest typowo dla zwierząt, bo ludzie dają jakieś tam lakcyty dla ludzi, ale to naprawdę nie działa, nie działa w, tak jak typowy probiotyk dla zwierząt. I ja go zawsze daję poniedziałek i wtorek wieczorem na karmę, jedną łyżkę na kilo karmy. Naprawdę to są miliardy wyselekcjonowanych bakterii. Ludzie, którzy brali ode mnie ten probiotyk i później jechali po kuracjach, robili tym probiotykiem, jechali na badania, to weterynarze się pytali, co podawali, że tak fajnie flora bakteryjna jest od, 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 odnowiona i rozwinięta.
Rozwinięte.
To właśnie jest taki probiotyk, który mamy.
Tutaj wszystko kolega ma w ofercie, także jak ktoś zadzwoni, to już może nie o dawkowanie, ale o te rzeczy, jak, co to jest.
O właśnie, jeszcze aminokwasy. Aminokwa-, aminofit. To są aminokwasy bez żadnych witamin. To są typowe aminokwasy, które ja daję w piątek. Nie bójcie się dawać aminokwasów, bo one naprawdę w piątek dwadzieścia centymetrów na litr rano i wieczorem można podać. Gołębiom i naloty upalne właśnie najlepiej działa, bo otruwa wątrobę, nerki, wtedy gołębie mają dobrą wydolność lotową. O czym jeszcze chciałem wspomnieć, to środek właśnie na drogi oddechowe, bo
Ja tylko tak przerwę, może my to wspominamy o tych środkach, ponieważ właśnie to się wiąże z tym, że kiedy koledzy tutaj nagrywaliśmy film ostatnio, dużo osób widziało na półkach różne preparaty, było bardzo dużo pytań i tak jak mówiliśmy, kolega wspomniał, tych telefonów było bardzo dużo, ale żeby tutaj,
no i ja właśnie teraz chcę wytłumaczyć, żeby, żeby mniej, mniej rozmawiać, bo tak konkretnie, bo telefony po prostu...
albo konkretniej bardziej nawet.
I proszę was koledzy, dzwońcie tak do dwudziestej, bo mam małe dzieci, a później <laughs> dwudziesta druga, dwudziesta trzecia dzieci mi się cały czas budzą i jeszcze chciałem, bo cały czas dzwonicie coś dobrego na drogi oddechowe. Ja stosuję tak, jeden tydzień, jak wspomniałem, właśnie ten Tricho Green na rzęsistki, Następ-, poniedziałek, wtorek. Następny tydzień stosuję środek D A C, to jest mieszanka trzech antybiotyków, bardzo dobrych.
Pokażmy go, jak wygląda jeszcze. D A C, tak?
D A C, a trzeci tydzień właśnie podaję ten Cat Sprint i S D T w celu, tak, w celu,
To, co mieliśmy tutaj w tej... Te, to o, pokażę jeszcze tylko przy... O, to jest ten środek.
w celu regeneracji nerek i wątroby. A co piątek zawsze na drogi oddechowe stosuję ten środek E G S. I to jest też właśnie, chciałem wytłumaczyć hodowcom, jak to się stosuje, bo dużo ludzi dzwoni. dwa gramy jest na dwadzieścia gołębi. Czyli jak mamy czterdzieści gołębi, dajemy cztery gramy, wlewa, wsypujemy do pięćdziesiątki wody, wymieszamy, to się robi taki czerwony środek. I godzinę przed karmieniem w piątek wieczorem polewamy karmę, prawda? Ta karma wyschnie i wtedy dopiero karmimy na ostatni. I to jest też bar-, bardzo dobre naloty upalne, pod wiatr. No myślę, że to jest jeden z lepszych środków. Dużo ludzi w Polsce go stosuje. Nie będę wymieniał nazwisk, bo niektórzy sobie nie życzą.
Możemy koledze tutaj zaufać, kolega wie, co robi, świadczą o tym tytuły, które zdobywał, także tutaj z doświadczenia, które kolega ma, warto skorzystać.
Tak i tak to wygląda. Białeczko.
Tutaj mamy kolejny środek, to jest proteiny, białko.
Proteiny, protein feed. No ja go zawsze podaję, jak już na wcześniej na filmach mówiłem, z Golden Omega. Golden Omega to jest mieszanka z dwunastu czy trzynastu olei. Ma tu olej arachidowy z kiełków pszenicy. Bardzo, bardzo dużo jest tu wymieszanych olei. I do tego dodaję protein feed. Jest to białko
Jak wygląda, zobaczmy, ja powiem, to jest takie w kolorze lekko beżowym.
L-karnityną, karnityną, bardzo dużo białka sojowego i bardzo szybko przy... powraca masa mięśniowa u gołębi. Także po lekkim locie daję tylko pół łyżki na kilo, po ciężkim locie daję rano i wieczorem, a po lekkim locie daję tylko w poniedziałek i wtorek raz dziennie. I, wy-, i mieszam to z takimi kiełkami. To jest Witferfit. Bardzo dobry środek, który daje takiego kopa wdowcom. No potem jak się podaje, to one takie buczą, no chęć do życia mają, odlatują w cztery strony świata, a fajnie klaskają i wszystko. I to jest tak wygląda. I mieszam to razem z proteinami.
Taki bardziej, to jest taki bardziej, ja powiem koledze, taki żółty w pomarańczowy lekko wchodzący.
Tak, no i mieszam to. No i to, to na tyle. Aha, jeszcze chciałem wspomnieć koledzy, bo dużo ludzi do mnie dzwoni, mają problem z takim pasożytem, co wyżera tutaj pióra.
To moliki.
Moliki.
One nadżerają pióro, które wychodzi, później hodowcy myślą,
I, i mówią, że to karm, że gołębie łamią o karmnik, ale to nieprawda. To jest taki pasożyt. I teraz właśnie yy, tak.
który osłabia pióro i one rzeczywiście łamią, tylko to jest efektem ubocznym już po prostu.
Od pół roku ściągliśmy takie specjalne krople.
O, widzimy.
Mamy je w ofercie. To jest bardzo wydajne. Te krople są, stosuje się je dwie kropki do, do dzioba się daje.
A jak to się stosuje? Dwie krople.
Dwie krople.
Tak?
Dwie krople do dzioba. Widzicie, to jest szczelnie zamknięte wszystko, to wygląda jak w szczepionce. Dwie krople do dzioba i za czternaście dni się powtarza, ale najlepiej po sezonie lotowym wszystkim gołębiom podać na gołębniku raz i za czternaście dni drugi raz i wtedy już jak się wypierzą, to wszystko to, bo teraz jak wiadomo, jak mają już to powycinane, to zanim one zrzucą, znaczy zlikwiduje się to jak się poda, ale chuja się nie odbudują, dopiero jak się gołębie spierzą.
To już nic się nie zrobi. Tak, ale pióra się nie odbudują.
No i też bardzo wydajne to dwieście trzysta gołębi można zrobić taką butelką, ale jest to jakaś tam nowość, bo bardzo dużo ludzi ma problem z tym. No to jest właśnie taki środek mamy, posiadamy.
Rozumiem. Czyli produkty, te, które mamy, jak się nazywa, opisane, to na razie by było dość. Ja tylko jeszcze wspomnę, że jakby komuś już te produkty nie pomogły, to jeszcze można tutaj zobaczyć, tutaj taka o gałązka wizie, brzozowa wisi. To jest taka już z, z granicy, po granicy, z pogranicza gusła i czarów, ale można też stosować.
I teraz jak gołębie będą przylatywały, to dostają konopia,
Tak.
karma z Naturala wdowce, karma z Versalelagi Active Life yy, dla wdowców,
To zobaczmy, konopia były dwie miarki, czy jedna?
jedna i Superstar.
Jedna.
Do tego dajemy dietę mistrzów z Naturala, Rapid z Versele-Lagi, Gery Plus, dietę z Naturala z dwadzieścia pięć procent ryżu pady i energetyczną Active Life z Versele-Lagi.
Tutaj masz, że tak powiem, ilość na te osiemdziesiąt gołębi, które by przyszły.
Nie, ja sobie tak mieszam mniej więcej, jak one przylatują, to, to taką karmę im.
Nie, aha. W takich proporcjach po prostu.
Tak. I na pierwsze loty rozrabiam jeszcze furoksynę w wodzie. Furoksynę w wodzie i polewam tą karmę.
Na pierwsze loty.
Na pierwsze, na pierwsze loty. Dzisiaj nie ma takiego upału, także dałem Junga Drive Puder i Paracoli Caps do wody, to nie będę tego już mieszał z elektrolitem.
No. Dobrze.
Także to, co chciałem, to powiedziałem hodowcom.
To co mamy,
Myślę, że z tego, co powiedziałem, wnioski wyciągną, skorzystają na pewno.
korzystają koledzy na pewno. My będziemy czekać teraz na te y, gołębie, które są w locie. Miejmy nadzieję, o tej godzinie, co się spodziewamy, przyjdą, aczkolwiek tutaj rozmawialiśmy z kolegą Krzysztofem Łepuchem. Oni tam y, mówili, że u nich pada mocno, tak? Patrz, oni lot mają jutro, ale te gołębie właśnie z tej strony lecą tam.
Tak. No Krzysiu mieszka trochę na dole, ale gdzieś tam, jak dzwoniłem do niego godzinę temu, to było ładnie, ale pół godziny już temu gdzieś się zaciągło, zaczęło padać. No myślę, że gołębie zdążą. Na razie mieliśmy dwa loty, gdzie się udało.
No.
No, miejmy nadzieję, że dzisiaj też będzie udało.
Dobrze, a zobaczmy tutaj w międzyczasie. Niebo wygląda tak, jest lekko zachmurzone, nawet się już przejaśniało. Słońce wychodziło zza chmur na chwilę. Na razie gołębi nie ma. Postaramy się zobaczyć, powinny właśnie z tego kierunku przychodzić, tak? Dominik dobrze pokazuje, tak?
Tak jest.
Tak, z tego kierunku też za gołębnikami. Będziemy czekać, no i będziemy oczywiście dla kolegów relacjonować.
A jeszcze, drodzy koledzy, chciałem wspomnieć, jak loty są pod wiatr, pięćsetki i maratony, mamy takie specjalne kapsułki, one się nazywają Individual Power. W dniu wkładania, jak jest lot pod wiatr i upał, dajemy tą kapsułkę do dzioba i od razu kropimy oczy Augen Business. Bardzo dobre kapsułki, to się nazywają Individual Power.
Tak, i widzimy, zwróćmy uwagę, że jest kolor nie niebieskie, tylko, tylko czerwone.
Nie, czerwone.
Niebieskie, żeby koledzy też nie kojarzyli z Viagrą.
Przyjechał już pierwszy kibic na lot.
O, tu właśnie, tutaj Dominik mówił właśnie, że tutaj się często w czasie lotu ma dużo odwiedzin kolegów i właśnie za chwilkę tam przejdziemy porozmawiać z kolegą, który przyjechał.
Tak, przedstawiciel firmy Gawin, także jakieś mebelki, jak ktoś będzie chciał, to tutaj zaraz załatwimy.
Także na... Dobrze. A za chwilę przejdziemy do kolegi Gawina. Do zobaczenia i czekamy na gołębie.